Witam Was, bracia i siostry, drodzy goście, szanowni państwo, bardzo serdecznie. Dzisiaj ku zaskoczeniu wielu, ale również i moim, przypadło mi powiedzieć tutaj kilka słów na temat Księgi Amosa. A powiedzieć coś na temat Księgi Amosa, mając niespełna półtorej godziny, to tak jakby nie powiedzieć nic. Ale mimo wszystko z Bożą pomocą spróbujemy. Nie będzie to kazanie, ale raczej wykład. Pastor Mirosław sugerował, żeby, żeby był to wykład typowo akademicki, więc z przyjemnością przyjąłem zaproszenie, bo w takiej formie czuję się najlepiej. Mam nadzieję, że i wy będziecie mieć na tyle cierpliwości, żeby zostać do końca. Księga Amosa, nie przedłużając, drodzy bracia i siostry, drodzy państwo, to bardzo ciekawa księga, z którą spędziłem dość sporo czasu, bo moja przygoda z tą księgą rozpoczęła się już w Izraelu, gdy spędziłem niemalże cały semestr na jej studiowaniu. Był to jeden z moich przedmiotów podczas stypendium w Izraelu. Później poświęciłem swoją pracę magisterską tej księdze, a konkretnie doksologią Księgi Amosa, o czym później. I również pochylałem się nad tą księgą w asyście niemieckich egzegetów w Bonn, gdzie miałem przyjemność również studiować, więc trochę czasu z tą księgą spędziłem. Mam nadzieję, że uda mi się coś konkretnego na ten temat powiedzieć. Ale żebyśmy zaczęli opowieść o Amosie, o jego księdze, warto by było dowiedzieć się, gdzie w ogóle znajduje się ta księga, czyli przyjrzeć się strukturze Starego Testamentu. Stary Testament, czy inaczej mówiąc Biblia hebrajska, bo tym terminem będę się również posługiwał. W kanonie hebrajskim jest podzielona Biblia na trzy kategorie ksiąg. Jest to pięcioksiąg, czyli Torah, prorocy, Nevi'im i pisma Ktuvim. Takie trzy kategorie ksiąg wyróżniamy. I jak się spodziewacie, zapewne pięcioksiąg to pierwsze pięć ksiąg mojżeszowych, które są nazwane od pierwszych słów, które występują w tych księgach, czyli kolejno Bereshit, Szmot, Wajkra, Bamidbar, Dwarim. Takie nazwy hebrajskie mają te pierwsze księgi Biblii, co do kolejności, jeśli chodzi o kanon oczywiście, czyli jest to nasza pierwsza księga Mojżeszowa, druga i tak dalej, i tak dalej. Te liczebniki nadał im Luter. Wcześniej te księgi były nazywane inaczej, zresztą w Kościele rzymskokatolickim czy prawosławnym funkcjonują inne nazwy, Księga Rodzaju, Wyjścia i tak dalej. Wiemy, że są to te same księgi. Następnie prorocy, a więc Pięcioksiąg, prorocy, tutaj ku zaskoczeniu niektórych księgami prorockimi są takie księgi jak Księga Sędziów, Królewska i Samuela. To są tak zwani prorocy pierwsi, Nevim Rishonim, i za nimi prorocy ostatni, czyli Achronim. Jest to dwanaście ksiąg prorockich, tych mniejszych, wśród których jest również Amos i Księga Izajasza, Jeremiasza i Ezechiela. No i ostatnia część, która zamyka nam kanon Biblii Hebrajskiej czy Starego Testamentu, to pisma, Ktuvim. One są pewnym podsumowaniem wszystkiego, co było mówione dotychczas, czy na zasadzie pewnej dyskusji, polemiki, czy potwierdzenia pewnych wątków. I w pismach wyróżniamy e, tak zwane księgi prawdy, Sifrei Emet, są to księgi Hioba, przypowieści Salomona i psalmy. Następnie Hamesz Megilot, a więc pięć zwojów, pieśni nad pieśniami, Rut, Treny, Księga Koheleta i Estery i pozostałe, czyli Księga Daniela, Ezdrasza, Nehemiasza, bo jest to jedna księga tak naprawdę, i Księga Kronik, która zamyka nam orędzie Starego Testamentu. To tylko tak, aby przypomnieć albo zaznajomić nas z tym, z czego składa się Stary Testament, więc mamy trzy kategorie: Pięcioksiąg, prorocy i pisma. Pięcioksiąg, czyli Tora, nie oznacza prawa. Pięcioksiąg Tora, to słowo hebrajskie Tora, oznacza wskazówkę. A więc w Starym Testamencie, gdy mamy w tłumaczeniu najczęściej użyte słowo zakon, to po prostu wskazówka. Nie tyle prawo, co właśnie wskazówka. Jest to dość istotne przy interpretacji pewnych tekstów. Bo gdy na przykład psalmista mówi, że rozważa zakon Boży dniem i nocą, to po prostu rozważa wszystko, co Bóg mówi. Tak? Nie chodzi o pięcioksiąg tylko, czy, czy jakąś część Biblii, tylko po prostu to, co mówi Bóg. Ale to tak na marginesie. Zmierzamy teraz do Księgi Amosa, bo o niej dzisiaj chcemy przecież słyszeć. Okazuje się w świetle współczesnych badań egzegetycznych, okazuje się, że te dwanaście ksiąg prorockich mniejszych, Amos, Ozeasz, Joel, Jonasz, Abdiasz i tak dalej, nie muszę tutaj, myślę, wymieniać wszystkich z nazwy, tworzą jedną księgę, która nazywa się Trei Asar, czyli dwanaście po aramejsku, czyli księgę dwunastu. Okazuje się, że gdy przyjrzymy się strukturze tych ksiąg, e, sformułowaniom, które występują, pewnym tradycjom, które tam są, to można powiedzieć, że należałoby tą, te dwanaście ksiąg czytać jako całość, bo one do siebie nawiązują i to dzisiaj będę się starał pokazać na przykładzie Księgi Amosa. A więc Księga Amosa to księga prorocka, która wchodzi w skład tak zwanej Księgi Dwunastu.
Ku zaskoczeniu niektórych należałoby powiedzieć, że Księga Amosa to pierwsza księga Starego Testamentu. A więc gdyby ktoś zadał pytanie, która księga Starego Testamentu, a nawet która księga Biblii powstała jako pierwsza, to właśnie dzisiaj uzyskujemy odpowiedź, jest to Księga Amosa. Nie Hioba, nie jest to Pięcioksiąg, ale właśnie Księga Amosa. Mamy różne argumenty stojące za tym. Nie ma dzisiaj niestety czasu ich wszystkich omówić, ale Księga Amosa, która powstawała w ósmym wieku, jest pierwszą księgą Starego Testamentu. Nie pierwszym tekstem, bo teksty najwcześniejsze Biblii hebrajskiej to teksty poetyckie, takie jak na przykład Pieśń Debory czy proroctwo Balaama, ale jako księga to jest to Księga Amosa. Amos, kim jest ten tajemniczy prorok, po którego chyba nie sięga się zbyt często w kościele, ale również tak naprawdę wydaje mi się, że w synagodze, ponieważ w synagodze księga ta nie znalazła zastosowania w liturgii, przynajmniej nie jako całość. Wiemy, że takie księgi istnieją, na przykład Księga Koheleta czy Estery są odczytywane w całości, natomiast Księga Amosa nie. Kim jest Amos? Znaczenie jego imienia to bycie zajętym, obciążonym. Niektórzy, przynajmniej w polskiej tradycji biblistycznej, przyjęło się, żeby tłumaczyć to imię jako Pan nosi. Gdy, drodzy bracia i siostry, szanowni państwo, widzicie tutaj cztery literki J, H, W, H, to jest po prostu tetragram, czyli imię Boga. W taki sposób bibliści zapisują Boże imię, więc będę czytał to po prostu jako Pan. Więc Amos, ktoś ociężały, ktoś, komu trudno mówić. I tą myśl podchwycili nie tylko współcześni egzegeci, ale również egzegeci żydowscy średniowieczni, tacy jak na przykład autor Midraszu Wajikra Raba. Midrasz Wajikra Raba jest to komentarz do Biblii hebrajskiej, który powstał w ramach judaizmu i w tym oto komentarzu czytamy takie oto słowa. Nikra Amos al Shem she'aya Amus bilshono ulajcanei dogo cahaku al nevuotav vechinu oto psilos. Został nazwany Amos, dlatego że był ociężałego języka. Mhm. I naśmie- naśmiewcy jego pokolenia śmiali się z jego proroctw i nazywali go Psilos. To jest zapożyczenie z greki, psilos po grecku to pchła. A więc prorok ten no, miał pewne problemy w społeczności, w której żył. Tak przynajmniej sugerowałaby tradycja żydowska, ale dowiemy się też dlaczego. Hieronim, autor e, sławnego przecież tłumaczenia Biblii z języków oryginalnych na łacinę, Tłumaczenie to jest zwane wulgatą, określił Amosa jako imperitus sermone, a więc niedoświadczony, niezdolny w mowie. Coś w języku Amosa było, że ludzie zastanawiali się nad tym, w jaki sposób mówił i rzeczywiście jest to język ostry, który obfituje w sarkazm, obfituje w bardzo ciekawe, ale trudne dla ucha sformułowania i o tym też będziemy mówić. Amos pochodził z Tekoa. Gdybyśmy zastanowili się, gdzie Tekoa leży, to leży około siedem kilometrów na południe od Jerozolimy. Jest to właśnie ten teren. I Amos był z zawodu pasterzem. Mówi też o sobie, że jest hodowcą sykomur, a więc roślin. Nie był on zawodowym prorokiem. To jest też ważne dla jego biografii. Nie był znany w kręgach kapłańskich. Był po prostu człowiekiem, którego Bóg powołał, zgodził się na to, żeby głosić to, co Bóg mu mówi, ale ważne jest to, żeby zaznaczyć, że nie był on, można powiedzieć dzisiejszym językiem, profesjonalnym prorokiem, fachowym prorokiem. Po prostu zareagował na to, co działo się w społeczeństwie izraelskim. Gdybyśmy zastanawiali się nad czasem działalności proroka Amosa, bo przecież to jest ważne, aby wiedzieć, kiedy te proroctwa były wypowiadane, kiedy prorok miał działać, to wystarczy, że zapoznamy się z nagłówkiem tej księgi i wówczas przeczytamy, że początkiem działalności proroka był okres panowania króla judzkiego Uzjasza i króla izraelskiego Jeroboama, syna Joasza. To jest dość ważna informacja, ona też sprawia, że możemy umiejscowić jego działalność obok działalności Ozeasza, Izajasza i Micheasza. Widzimy zatem, że prorocy Starego Testamentu nie działali osobno, wręcz przeciwnie, czasami ze sobą polemizowali na zasadzie pewnych dyskusji, nawiązań i tak dalej, i tak dalej. A więc Amos jako jeden z proroków, ale pierwszy z proroków, ten, który, którego księga przynajmniej powstała jako pierwsza, bo nie wszystko, co mamy w księdze Amosa, napisał Amos. Tak? Ale o tym później. Propozycje w określeniu czasu działalności proroka Amosa. Tutaj tylko w skrócie chciałbym powiedzieć, że egzegeci zastanawiają się nad bardzo konkretnym określeniem ram czasowych. Są, jest kilka propozycji, ale generalnie wszystkie propozycje zmierzają do konkluzji, że był to ósmy wiek.
Oczywiście w cezurach starożytnych, w datowaniu starożytnym musimy operować słowem około, więc nie ma tutaj mowy o żadnej precyzji w działalności, nie możemy się cofnąć w czasie i zapytać proroka, zresztą on zapewne inaczej liczył czas. Tak czy inaczej jest to ósmy wiek przed Chrystusem. Wówczas powstają, można powiedzieć, pierwsze wyobrażenia, pierwsze teksty Starego Testamentu, które czytamy do dzisiaj. I to jest szczególne, że dzisiaj spotkaliśmy się tutaj wszyscy, aby zastanowić się, co prorok, który żył w ósmym wieku, ma nam dzisiaj do powiedzenia. I dalej jest to aktualne. To jest fenomenalne. No cóż, skoro wiemy już, że Amos, żyjący prawdopodobnie w ósmym wieku, działający, prorokujący, żyje na terenach Izraela, to warto byłoby się zastanowić, jaka była kondycja narodu jako państwa, jak wyglądało państwo Izrael, z jakimi problemami albo może jego brakiem spotykał się ten twór polityczny, jak to było za czasów Amosa. A więc pokrótce, żeby e, nie zanudzić was archeologią i historią, ale jednak coś powiedzieć, powiedziałbym tyle. W tym okresie, w ósmym wieku, Damaszek przestaje dominować nad Izraelem. Ósmy wiek to generalnie, przynajmniej początki, bardzo dobry okres dla życia Izraela. Damaszek przestaje dominować, król izraelski Joasz odzyskuje utracone wcześniej ziemię, poszerza terytoria, Asyria zostaje zagrożona przez królestwo Urartu i słabnie. Asyria, która była ogromnym zagrożeniem, to zagrożenie później wróci, ale póki co za czasów Amosa słabnie. Egzegeci zastanawiają się, czy w księdze Amosa w ogóle można mówić o czymś takim jak wzmocnienie potęgi Asyrii. To jest kwestia dyskusyjna. Tak czy inaczej Izrael nie czuje się zagrożony. Poszerzane są terytoria, królowie, choć niepobożni wcale, ale jednak jako politycy osiągają pewien sukces. Izrael ma się w tym okresie dobrze. I tutaj świadectwo w postaci tekstu w drugiej Księdze Królewskiej, czternastym rozdziale możemy czytać. Lecz ponieważ Pan nie zamyślał wymazać imienia Izraela z powierzchni ziemi, przeto wyratował ich przez Jeroboama syna Joasza, to jest ten król, który sprawował władzę w czasach Amosa. Pozostałe zaś sprawy Jeroboama i wszystko, czego dokonał, i jego potęga, z jaką prowadził wojny, i jak przywrócił Izraelowi Damaszek i Hamat, które należały do Judy, opisane jest w Księdze Dziejów Królów Judzkich. Bardzo dobrze, Izrael się rozwija, ekonomia działa, wszystko działa tak, jak należy. I zanim przejdziemy dalej, chciałbym zadać pytanie.
Czy polityczny sukces, sukces ekonomiczny jest oznaką Bożego błogosławieństwa? A może inaczej, czy zawsze jest oznaką Bożego błogosławieństwa? Bo wydawałoby się, że tak. Przecież gdy mamy finanse, czy jako państwo, czy jako osoby prywatne, dobrze nam się wiedzie, mamy dobrą pracę, wszystko wygląda tak, jak należy, czy zawsze jest to oznaką Bożego błogosławieństwa? Księga Amosa ma nam tutaj coś bardzo konkretnego do powiedzenia. W Izraelu za czasów Amosa, tak jak mówiłem, poprawiają się warunki ekonomiczne, warunki polityczne Izraela. Pomiędzy Izraelem i Judą panuje względny pokój, władcy doskonale prosperują. Pojawiają się zdobycze terytorialne, o których już mówiłem, Lodabar i Karnaim. W księdze Amosa zresztą w szóstym rozdziale o tym mowa. Więc generalnie kondycja kraju jest do pozazdroszczenia, jeśli chodzi o Izrael. No właśnie, ale pozostaje to pytanie, czy ten sukces nie jest złudny? Istnieje swoboda odprawiania kultu religijnego w sanktuariach. Niektórzy obywatele prowadzą bardzo dobre życie, niektórzy, warto zaznaczyć, ale na tyle wygodne i bogate, że jest to odnotowane w biblijnych księgach. A więc nie było to życie skromne, było to życie w dostatku. Gospodarka kwitnie, ludność rosła, na co wskazują też odkrycia archeologiczne. No jeżeli jest przyrost ludności, znaczy, że społeczeństwo ma się dobrze, przynajmniej w kategoriach starożytnych. Tak? Dzisiaj to już jest bardziej problematyczne. Ale wraz z tym dobrobytem, o którym czytamy w księdze Amosa, wykafelkowanymi domami, udeptanymi ścieżkami, pojawia się coś jeszcze, mianowicie problemy społeczne, które tak naprawdę nie zniknęły do dnia dzisiejszego. Czym były te problemy społeczne? Mianowicie tym, czym zajął się prorok Amos, a więc ucisk ubogich, wyzysk, sprzedawanie ludzi w imię tego, żeby spłacić ich długi. Ludzie byli, przynajmniej uboższe warstwy były zadłużane przez to, że nie mogły spłacić pewnych zobowiązań bogatszej części społeczeństwa. Pojawiało się oszustwo w handlu, szczególnie cierpiały na tym właśnie te naj, najuboższe warstwy społeczne i to jest centralnym tematem Księgi Amosa.
Nie monoteizm, nie jahwizm, nie kult, poprawność składania ofiar, ale właśnie problemy społeczne. Że istnieją ludzie, są w społeczeństwie ludzie, którzy są uciskani przez tych, którym, którym wiedzie się lepiej. Zanim przejdziemy dalej, bo jest to temat, który trzeba będzie rozwinąć, poczujecie się, drodzy bracia i siostry, drodzy Państwo, jak na szkółce niedzielnej, bo właśnie tak wyglądają moje szkółki. Szczęście moich uczniów, że nie mamy ich co tydzień, ale już rodzice niektórzy pytali, kiedy następna szkółka, bo oni się tam jakieś rzeczy dowiadują rzekomo. Dzieci mówią mi potem o datowaniu Księgi Amosa i tak dalej, więc zapraszam na szkółki niedzielne. E, jakie mamy teorie na temat powstania Księgi Amosa? Bo zanim przejdę do tych teologicznych wątków, to chcę jeszcze tutaj poświęcić chwilę czasu. I tutaj jedno ważne zastrzeżenie, które będzie nam towarzyszyć przez być może, jak Pan Bóg da i pastor, to inne wykłady. Księgi Starego Testamentu po pierwsze nie powstawały w próżni kulturowej. One nawiązują w swoich wyobrażeniach do pewnych wyobrażeń starożytnych, czy to mitologii akadyjskiej, sumeryjskiej, babilońskiej, asyryjskiej, ale również nie powstawały w miesiąc albo rok. Dla przykładu redakcja Księgi Nehemiasza trwała około czterystu lat, gdybyśmy chcieli odtworzyć po kolei etapy redakcyjne. Jak to było z Księgą Amosa? Czy było tak, że Amos siadł, napisał to w miesiąc, dwa, może w dwa lata, trzy? No, niekoniecznie. Teorii mamy dużo, ja przedstawię pokrótce kilka, żebyśmy poczuli klimat tych rozważań, bo nad tymi kwestiami redakcyjnymi yy, i ja, i moi koledzy z katedry siedzimy latami, a i tak ostatecznej odpowiedzi nigdy nie uzyskamy. Tak czy inaczej, jedna teoria mówi, że księga powstała za życia proroka i była to na początku tradycja ustna, później zaś była przepracowana przez jego uczniów. To jest stanowisko Jehezkela Kaufmana, izraelskiego biblisty, którego później stanowisko też przywołam. Szkoła skandynawska tak zwana, egzegeci z tej szkoły sugerują, że księga ta powstała za czasów drugiej świątyni, a więc już dawno po tym, jak Amos poszedł do swojego świata. Pozwólcie, że użyję takiego określenia. A wcześniejsza tradycja ustna została spisana w formie księgi, a więc czasy drugiej świątyni.
Redakcja dwustopniowa autorstwa Nahuma Rosela. To jest człowiek, który jest nauczycielem moich nauczycieli w Izraelu. Uczyłem się u jego ucznia. Jest to doktor Micha Roi, który, z którym właśnie często dyskutowałem na temat Księgi Amosa. I on uczył się właśnie u Nahuma Rosela. Nahum Rosel, z którego komentarzy też wielokrotnie korzystałem, sugeruje, że były dwa etapy powstawania tej księgi. Pierwszy to etap powstawania oryginalnego przesłania Amosa, a więc Divrei Amos, to co mówił Amos. Natomiast później nastąpiła tak zwana redakcja deuteronomistyczna, redakcja deuteronomistyczna, która miała za zadanie uaktualnić przesłanie tekstu. Okoliczności historyczne się zmieniły i ta redakcja deuteronomistyczna przepracowywała tekst, aby on był czytelny dla e, późniejszych odbiorców, czyli około szóstego wieku, no dość późno, tak? dwieście lat zdaniem Rosela by zajmował ten proces redakcyjny. I koncepcja wypracowana przez Hansa Waltera Wolfa. Jest to niemiecki egzegeta. Od razu powiem, w Niemczech trochę czasu spędziłem na Bońskim Uniwersytecie i tamtejsi egzegeci, zresztą nie tylko tamtejsi, ale po prostu Niemieccy, lubują się w bardzo dokładnym rozpracowywaniu ksiąg i w bardzo dokładnym odtwarzaniu etapów redakcyjnych co do słowa. Także tu i tak w skrócie przedstawię tą koncepcję. A więc Hans Walter Wolff twierdzi, że na początku powstały rozdziały trzeci i szósty. Zobaczmy, że my czytamy Biblię w odwrotnej kolejności. Tak? Mamy oczywiście do tego prawo, ale warto zwrócić uwagę, że Biblia niekoniecznie musiała powstawać w kolejności, której ją znamy. A więc powstałyby rozdziały trzeci i szósty, następnie do, doszłyby do korpusu księgi pięć wizji i wyroczni przeciwko narodom. Następnie y, miałaby działalność tak zwanej szkoły Amosa, pojawiły się, pojawiłyby się relacje biograficzne, a więc ta utarczka z Amasjaszem, o której możemy czytać nagłówek. Następnie redakcja deuteronomistyczna, która miałaby uaktualnić ten tekst i później rozdział dziewiąty, który tak naprawdę nam się najbardziej podoba, bo on zawiera wieść o zbawieniu. Ale nie przez przypadek umieściłem tutaj ten slajd. Dlatego, że wieść o zbawieniu przyszła na koniec, gdy już na pewne sprawy było za późno, ale o tym później. Więc tej koncepcji nie musimy znać na pamięć, ale zapamiętajmy, że wątki eschatologiczne, czyli odbudowa chatki Dawida, zbawienie Izraela, te teksty prawdopodobnie pojawiły się najpóźniej. To jest ważna informacja.
A co zawiera Księga Amosa? Nie wiem, czy byliście, drodzy bracia i siostry, szanowni państwo, przygotowani na to, że dzisiaj będziemy mówić o Księdze Amosa. Ja poleciłem swojej żonie, żeby przeczytała tą księgę. Nie wiem, czy to zrobiła. Ale jeżeli nie przeczytaliście, to przeczytajcie ją w domu, proszę. Ja postaram się ją szybko streścić, co Księga Amosa zawiera. A więc zawiera tak zwany cykl o narodach, a więc słowo Boga skierowane przeciwko narodom, które nie są Izraelem. Następnie zapowiedź sądu nad Królestwem Północnym. Tam pojawia się formuła tak mówi Pan Zastępów. To jest ważne, bo ona nam domyka pewną narrację. Następnie są wizje Amosa, a więc Amos widzi Boga, co jest bardzo znaczące. To jest jedna z niewielu postaci, która mówi o sobie, że widziała Boga. Powiem tylko, że Izajaszowi się nieźle oberwało za ten werset, że widział Boga w pewnym midraszu, Jalkut Shimoni, którym się zajmuje w doktoracie, ale o tym może kiedy indziej. Także jak ktoś mówi, że widział Boga, to jest tu pewien problem, ale Amos widział, więc okej. I zapowiedź ratunku dla Izraela, o której mówiłem, to na końcu. Tak rozkłada się nam treść Księgi Amosa. Tutaj tabelka taka, żeby to wszystko podsumować i powiedzieć tylko, że ten podział jest spowodowany pewnymi formułami. Podział tekstów Starego czy Nowego Testamentu jest bardzo ważny, bo widzimy pewną strukturę i myśl teologiczną tekstu, który badamy. O tym też później. Natomiast powiem tylko, że <clears throat> te fragmenty, o których mówię, one się rozpoczynają i zamykają pewną klamrą. One były rozpoznawalne jako pewne jednostki tekstowe i były czytane też oddzielnie. No cóż, wypadałoby chyba zrobić przerwę, bo wyczułem tutaj lekkie zmęczenie. Także może zaśpiewamy jedną lub dwie pieśni, a ja też sobie odpocznę, bo przed nami dopiero najciekawsze.